Dzień dobry. Szymon Zajkowski, Dom Maklerski TMS Brokers. Od rana obserwujemy lekki spadek rynkowej awersji do ryzyka. Na wartości zyskuje większość walut naszego regionu, a dzisiejszą sesję giełdową nad kreską ponad procent rozpoczęło większość głównych indeksów giełdowych na Starym Kontynencie. Uważamy, że spadek rynkowej awersji do ryzyka to pokłosie weekendowego spotkania ministrów finansów Rosji, Ukrainy oraz Francji i Niemiec w sprawie rozwiązania napiętej sytuacji na Ukrainie. Co prawda nie podjęte zostały w zasadzie żadne kluczowe decyzje, niemniej jednak spotkanie to stanowi pewien ważny krok w celu rozwiązania wspomnianej napiętej sytuacji na Ukrainie. Obecnie kurs euro-PLN znajduje się na poziomie 4,1950, a USD-PLN na 3,1350. Stabilny pozostaje kurs euro-USD, który obecnie znajduje się na poziomie 1,3385. Na dziś nie ma zaplanowanych w zasadzie żadnych ważnych wydarzeń. Warte odnotowania będzie jednak indeks nastrojów w branży nieruchomości w Stanach Zjednoczonych, czyli indeks NAHB. Dziś od rana wobec amerykańskiego dolara najsilniej umacnia się funt szterling. Jest to pokłosiem opublikowanego wczoraj wywiadu z gubernatorem Banku Anglii Markiem Carneyem, który powiedział m.in., że stopy procentowe mogą zostać podniesione wcześniej niż odbiją wynagrodzenia. Przypomnijmy, że spadająca dynamika wynagrodzeń była jedną z głównych bolączek Banku Anglii i czynnikiem, który powstrzymywał decydentów przed podwyżką stóp procentowych. Uważamy, że w kolejnych godzinach pozytywny sentyment wobec funta szterlinga powinien zostać utrzymany i funt powinien dalej zyskiwać na wartości wobec głównych walut. W całym tygodniu natomiast największą uwagę powinny przykuć publikacje protokołów z ostatnich posiedzeń władz monetarnych Banku Anglii oraz Rezerwy Federalnej, to w środę. Natomiast w czwartek poznamy wstępne wartości indeksów PMI dla największych gospodarek strefy euro oraz całego Eurolandu. Jeżeli dane te potwierdzą spowolnienie koniunktury, podobnie jak w ubiegłym tygodniu dane o PKB Eurolandu, wspólna waluta ponownie powinna znaleźć się pod presją. W czwartek również rozpocznie się trzydniowe sympozjum bankierów centralnych w Jackson Hole. Oczywiście największą uwagę powinno przykuć wystąpienie publiczne prezes Fed Janet Yellen. Jeżeli zasugeruje ona, że stan gospodarki zbliża się do oczekiwanego przez Rezerwę Federalną, dolar amerykański powinien dalej zyskiwać na wartości. Dziękuję za uwagę, życzę udanych inwestycji.